Siemanko, witam Was na kanale WSZAMIARZE, a dzisiaj tak bardziej solo. Rafał niestety nie wsiada na motor. <laughs> Ale najważniejsza rzecz przewodnia tego odcinka, czyli co na nim będzie. A dokładnie zmierzymy poziom smaków dwóch polecanych kebabów, które dotarły do mnie. Pierwszy jest w Sosnowcu, to jest Pilot Doner Kebab. Tutaj Wam gdzieś wkleję. A drugi w Siemianowicach Śląskich i nazywa się Kebshot. Także to będą dwa starcia smaku, które zostały gdzieś tam przesłane do mnie drogą pantoflową, także no czemu by tego nie sprawdzić? Ani jednego, ani drugiego jeszcze nie próbowałem i myślę, że to jest odpowiedni moment, aby to przetestować. Także zaczynajmy. Ok, także pierwszym kandydatem jest Pilot. Już tutaj pokazuję. I tak, w Pilocie zamówiłem sobie małe ciasto, mieszane mięso, mieszany sos oraz średnią bułeczkę. Bułka to wołowina i również jest mieszany sos. Zacznijmy może od tej pity. Przypominam, to jest mała. Mała pita. Zaraz pokażemy. O, wypchana po brzegi. Ogóreczek, cebulka. Mięsko od razu widoczne. Ten ostry sosik taki, powiedzmy, delikatny, nie pali za mocno. Co mogę powiedzieć o tym kebabie? No przede wszystkim warzywka świeże. Jest naprawdę dobrze wypchany, nie tylko tak na początku, ale po całości. Mięsko mieszane, kurczak jest tutaj mm, mało co wyczuwalny, natomiast uzupełnia to niestety ta kula mocy, bo trzeba to przyznać, ale jest całkiem znośny. Dobra, to teraz już wszystko wiem. Ten mały, który był w cieście, to naprawdę był mały. Natomiast to jest średnia buła.
Jeżeli chodzi właśnie o ten sosik ostry, no to powiem tak szczerze, on jest właśnie taki bardziej pikantnawy niż ostry i fajnie się komponuje tutaj z tym łagodnym. Natomiast jeżeli chodzi o tą średnią bułę, no powiem tak szczerze, wypchana była w jakichś pięćdziesięciu procentach samym mięsem, także to należy pochwalić. Tak, no, tak powinien wyglądać kebab. pięćdziesiąt procent to samo mięso. Bułeczka chrupiąca, świeża przede wszystkim. A więc w roli podsumowania. Małe rollo oczywiście oceniam bardzo wysoko, bo aż ósemka. Tutaj wam gdzieś wstawię cenę. Za tą cenę mały nie był aż taki mały, bo poczułem, że naprawdę coś zjadłem. Więc myślę, że taka ósemeczka naprawdę się należy, zasługuje na to. Jeżeli chodzi o tą bułkę, z samego początku oczekiwałem naprawdę więcej, ale nie można tego tak umniejszać. Nie chcę krytykować, jako że jest to z polecenia i naprawdę poczułem, że jest to kebab, powiedzmy taka lekka, wyższa półka, to też myślę, że spokojnie dam ocenę osiem. I z chęcią, jeżeli będzie kolejna taka okazja, to zagoszczę do pilota. A na dzisiaj się z wami żegnam, więc teraz robimy takie pstryk. Jutro zagoszczę do Kebshota, a dla was to będzie moment, także pu! I jestem z powrotem. A teraz bierzemy się za drugiego kandydata, czyli Kebshot. I mam nadzieję, że to będzie strzał w moje kubki smakowe, w moje podniebienie. I żeby było uczciwie, no to weźmiemy sobie ten sam zestaw, co był w pilocie, czyli małe ciasto, mieszane mięso i mieszany sos oraz średnia bułka, wołowina i mieszany sos. I tyle, lecimy po zamówienie, bo ja już się doczekać nie mogę. A zatem mam już zamówienie i pierwsza rzecz, która się wyróżnia, to po prostu cena. Jeżeli chodzi o mały w cieście, no to w pilocie była to cena dwadzieścia dwa złote, tutaj osiemnaście. Jeżeli chodzi o średni w bułce, tam było dwadzieścia pięć, a tutaj dwadzieścia dwa. Także jeżeli chodzi o konkurencję cenową, to wygrywa Kebshot. Ale tu przecież chodzi dokładnie o smak, także nie przedłużając, zaczniemy może od małego.
Od razu też powiem, że obsługa tutaj w Kebshocie błyskawiczna. To był moment. Wziąłem sos mieszany, trochę tutaj mi podleciało tym ostrym i no faktycznie jest ostry. Ale trochę mi się wydaje, to jest takie moje zdanie, że lekko jest za słonawe mięso. A jak się pomiesza z tym łagodnym, to jeszcze jest tak w miarę do jedzenia. Ale <clears throat> jestem dzisiaj przygotowany, bo mam piciu. Tutaj mogę powiedzieć pod kątem ciasta to, że jeżeli chodzi o pilota, było mniej spieczone, ale miało taką fajną konsystencję, a tutaj bardziej taka, bardziej spieczona, ale gumiasta delikatnie. Wydaje mi się, że jednak pilot był odrobinę lepszy. Dawałem pilotowi ósemkę, a tutaj, żeby nie przesadzać, dam takie sześć. To mięso trochę nie za bardzo mi pasuje. Tak jak wspomniałem, jest lekko takie zasłone. Ale przejdźmy do buły. Tada! Jest, jest o wiele bogatsza niż ta w pilocie. Tańsza. Więcej składników tutaj jest. Wielkościowo może wygląda dosłownie tak samo. Mhm, spróbujmy. No to jest ciekawe, bo tam było mięso mieszane, a tutaj jest wołowina. I tutaj nie czuję tej słoności. To bardziej tamten kurczak był taki lekko przesolony. O, ciekawe. Jeżeli chodzi o sos ostry, to go mało dali. Natomiast ten łagodny jest taki ciekawy, bo on nie jest taki, powiedzmy, bardziej podobny do czosnkowego, a bardziej taki ziołowy, bym powiedział. I on właśnie tutaj się fajnie komponuje. Bułeczka jest tutaj taka cienka i to duży plus, bo nie lubię takich grubych chlebów, takich, wiecie, że to się je, je, je. Zdecydowanie ta bułka mi lepiej smakuje niż od pilota. No wszystko ma swoje plusy i minusy, ale też bym dał mocną ósemkę. Dałbym jej pierwsze miejsce ze względu właśnie na bułkę. Zdecydowanie. Okej, także tą batalię wygrywa według mnie Kebshot.
Jest tutaj kilka takich akcentów, które zaważyły. Przede wszystkim to, że cena jest o wiele tańsza. Eee, wiadomo, nie jest to jakieś kraftowe mięso, tylko i jeden i drugi to była jedna wielka kula mocy, chociaż bardziej uznaję, że ten kebshot to jest taka, taka chamska taka kula. Ja bardziej taką lubię, taka doprawiona i bardziej spieczona. <laughs> Według mnie podsumowanie będzie krótkie. Jeżeli ktoś chce zjeść szybko, tanio i powiedzmy w miarę dobrze, to te dwa lokale spoko mogę polecić. Myślę, że nawet każdy w swoim mieście znajdzie kilka takich lokali, nie wiem, dwa, pięć, które w uczciwy sposób e, przygotowują te kebaby, karmią ludzi. I nie są to jakieś, wiadomo, wymyślane eksperymenty typu mega kraftowe z jakimiś specjalnymi bułkami, tylko uczciwy, stary, znany nam dobrze kebab. Także sami ocencie, który według Was jest lepszy. Dajcie swoje opinie, jeżeli, się, jeżeli jedliście yy, zarówno pilota, jak i Kebshota. I co? I zapraszam Was do następnego odcinka. A więc pozdrawiam i do usłyszenia.